Cześć! Dzisiaj przejedziemy się windami na Alei Niepodległości w Sopocie. Mamy tutaj dużo wieżowców, jak widać różnego typu. Także zapraszam do oglądania.
Po prostu zobaczymy, co się z tego intra i też dla was relację Mati08.
Jesteśmy na Alei Niepodległości 690. Mamy tutaj lift service. Tak wygląda kabina. Dziesiąte. Wyświetlacz. Tak wygląda. Pogotowie dźwigowe, lift service. Panel. Winda się tutaj zatrzymuje co dwa piętra. Wiatraczek działa. Monitoring.
Piętro dziesiąte.
Też mam widoczek. Pewnie zjedzie. Ale okej. Tutaj mamy widok na całe to osiedle, z którego teraz kręcę wycieczkę windową. Poczekamy teraz. Mamy tutaj, już dojeżdża dźwig. Lustro mamy, nie palić. Oświetlenie. Lift serwisa. O, dzisiaj coś czuję, że same lift serwisy będą. Jeśli dobrze pamiętam. No.
Parter, wyjście z budynku.
Oby nikogo nie było.
No, idziemy do kolejnego bloku. Jesteśmy na Alei Niepodległości 692. Również lift service. O, kurczaczki pojechał na 10, to poczekamy. Już winda do nas dojeżdża. Ktoś pewnie będzie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak wygląda kabina. Ciekawe, ten lift service ma inny gong. Również monitorowany. I jeżeli dobrze słyszałem, ma męski głos. Ale to jeszcze nie jestem pewien. Czwarte, tak wygląda wyświetlacz. Panel, nie będę się do drzwi zbliżał, bo tak jak wejdę w fotokomórkę, to się winda zatrzyma. Testowane. Wiatraczek działa. Mamy również instrukcję. Generalnie winda taka sama, tylko z innym gongiem. I uwaga.
Piętro 10.
Dokładnie, męski głos. Widoczek. Proszę bardzo, jesteśmy coraz bliżej tych wieżowców dwóch. W tych już nagrywałem. Dobra, winda nie zjechała, to się nie szukaj. Ale i tak powtórzę nagranie w tamtych wieżowcach. No, ponieważ jak już robię wycieczkę po całym osiedlu, to niech będzie. Tutaj mamy w ogóle to. Bardzo lubię lift serwisy. Nie powiem, to jest jeden z moich ulubionych firm. Zaraz po Zrębie. Bardzo lubię lift serwisy. Rok montażu 2010 do 2010 to albo osiedlówka, albo może jakiś odważnik jeździły.
Parter, wyjście z budynku.
Teraz idziemy do dwóch bloków, w których już nagrywałem. A teraz jesteśmy na Alei Niepodległości 694. Mamy tutaj również tym razem dwa lift serwisy obok siebie.
I tym razem już dyspozycje są na wszystkie piętra. Monitorowany, bardzo duża kamera. Wyświetlacz. Panel. Instrukcja obsługi dźwigu. Rok montażu 2011. Dźwig osobowy Lift Service. Bardzo lubię lift serwisy. Tego akurat nie jestem w stanie obiecać, czy to jeszcze w tym roku, ale postaram się pojechać do Sopotu, wynagrywać więcej wind. Albo do Gdańska. Idę pokazać widoczek. Stąd, co ciekawe, widać morze. Tam mamy morze, jakieś statki. Więc nie powiem. Tutaj akurat jest fajnie. Żeby nie trzaskać. Zwołujemy drugi dźwig. O, w tamtej wiatraczka nie sprawdziliśmy, ale pewnie działa. Również monitorowana. O, jak świeci jasno. Wyświetlacz. To mi się wydaje, że jest trochę ciemniejsza. W sensie ciemniej światło pada. 2012. No 2012 pewnie z Rembol jeździł. I ta nie gada. Idziemy do kolejnego bloku, w którym również nagrywałem. Jesteśmy na Alei Niepodległości 698. Mamy tutaj również dwa lift serwisy. Tak wygląda kabina. Dziesiąte.
Również kamera. Wyświetlacz. Praktycznie taki sam, a z roku 2011. Panel. Działa wiatrak. Zakaz palenia w windzie.
Piętro 10.
Na 10 ktoś będzie, chyba. Tutaj mamy widok. Idziemy zwołać windę. Również monitorowana. No i to jest drugi blok, w którym już kiedyś nagrywałem. 2011 rok montażu. I potem idziemy do kolejnych dwóch, gdzie jeszcze akurat nie nagrywałem. Panel. Działa wiatrak. Nasze głośniczki lift serwisowe. O, będzie długi odcinek, coś czuję. Bardzo długi.
Parter, wyjście z budynku.
Dłuższy niż zwykle. Idziemy do kolejnego bloku. A teraz jesteśmy na Alei Niepodległości 708. Mamy tutaj kolejnego lift serwisa. Tak wygląda kabina. Dziesiąte. Znowu mamy windę zatrzymującą się co dwa piętra. Taki typ wieżowców w Elblągu również takie mam. Rok montażu 2011. Panel.
Wiatrak działa. Wyświetlacz. Oj, będzie długi odcinek. Oj, będzie. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli YouTube nie wyłączy, czy lubicie długie odcinki. Z wind.
Piętro dziesiąte.
Tak wygląda widok. Tam mamy Sopot i blok, do którego za chwilę się udamy. No, winda nam nie odjechała. Ciekawy dźwięk silnika. Ciekawe jest też to, że zatrzymuje się winda co dwa piętra. Moim zdaniem powinni tutaj podczas wymiany robić tak, że winda może się zatrzymywać na każdym piętrze. Tak jak zrobili, podaję, że gdzieś w Gdyni. Albo i również w Sopocie, nie wiem, na Brodwinie jeszcze nie byłem, muszę się tam przejść.
Parter, wyjście z budynku.
No, idziemy do ostatniego bloku w tym odcinku. Teraz jesteśmy na Alei Niepodległości 710. Ostatni lift service. Na 10 jedziemy. Monitoring. Wyświetlacz. Rok montażu 2011. No tutaj wszystkie widocznie zrębiry poszły. Panel. I tutaj mamy inny przycisk. Może ktoś wydubał, może jakiś akt wandalizmu był. Zobaczymy. 10. Wskakuj.
Piętro dziesiąte.
A się lift serwisów nagrywałem. Tylko z zrębem poszedł. O, no. Tam mamy również jakieś wieżowce z tego co widzę daleko. To sobie pójdziemy na bank.
Zjeżdżamy w dół i kończymy. Długi odcinek. Bardzo. Jak na moje standardy. Nie wiem, ile to wyjdzie, ale troszkę na pewno. Boję się sprawdzać. Z 16 minut myślę, że póki co jest. Może nawet do 20 dobiję. Mam fotokomórkę. Parter.
Parter, wyjście z budynku.
Także dobrze, to już by było na tyle z tych wszystkich miejsc. Zdawał dla Was relację Mati08. Cześć.